Lucy rozmawia z Kusym o tym, że za kilka dni ksiądz i wójt będą obchodzić urodziny. Podczas rozmowy kobieta wpada na pomysł, że jest to okazja do pogodzenia braci. Kusy, znając polskie realia, próbuje wytłumaczyć Lucy, że ten pomysł nie ma sensu, jednak Amerykanka przystaje przy swoim i chce pogodzić zwaśnionych braci. Lucy przychodzi do proboszcza i pyta wprost księdza, czy chce pogodzić się z bratem, lecz ten odpowiada, że jest to sprawa całkowicie nie do pomyślenia. Stasiek pomaga Wioletce posprzątać i otworzyć Country Club. Podczas sprzątania rozmawiają o trudnym zawodzie, jakim jest zawód policjanta. Lucy postanawia kontynuować swój pomysł z pogodzeniem braci i przychodzi do domu wójta. Oznajmia mu, że ksiądz jest w stanie wyciągnąć rękę do zgody. Koziołowi ten pomysł nie przypada do gustu, nie chce się godzić z bratem. Jednak żona Kozioła chciałaby zgody między braćmi i postanawia pomóc Lucy w zorganizowaniu uroczystości, podczas której wójt i proboszcz pogodzą się. Hadziuk i Pietrek obserwują, jak Stasiek idzie z bukietem kwiatów do country clubu. Stasiek z bukietem róż w ręku oświadcza się Wioletce. Wzruszona kobieta przyjmuje oświadczyny. Lucy przychodzi na plebanię do Michałowej. Kobiety rozmawiają o pomyśle, który ma na celu pogodzenie braci. Okazuje się, że Michałowa bardzo chętnie pomoże Lucy i Halinie w organizacji ceremonii. Halina próbuje przekonać męża, żeby wyciągnął rękę do zgody z bratem, ponieważ proboszcz ma duże oszczędności i kiedy pogodzi się z bratem, będzie w stanie te oszczędności zapisać jedynej bratanicy Klaudii. Taki obraz rzeczy zmienia nastawienie wójta. Wioletka odwiedza Kusego. Kobieta mówi Kusemu, że Stasiek się jej oświadczył i nie wie, co ma zrobić. Radzi się w tej sprawie Kusego. W dworku pojawia się Stasiek. Widzi, że pod kanciapą Kusego stoi rower Wioletki. Zastanawia się, co Wioletka może robić z Kusym. Wioletka i Kusy wychodzą z budynku. Wioletka dziękuje Kusemu, że jej dobrze poradził i na pożegnanie całuje go po przyjacielsku. Kiedy widzi to, policjant postanawia interweniować. W szale rzuca się na Kusego i zaczyna go bić. Kusy nie pozostaje dłużny i oddaje posterunkowemu, w efekcie obydwaj lądują na ziemi. Wioletka opatruje obu mężczyzn. Okazuje się, że wyjaśnili sobie oni wszystko. W dworku Lucy spotyka się z Michałową i Haliną. Wspólnie omawiają szczegóły ceremonii urodzin zwaśnionych braci. Kusy przysiada się na ławeczkę do Stacha Japycza. Stach radzi się Kusego, czy mężczyzna w jego wieku może się ożenić. Kusy odpowiada, że każdy wiek jest odpowiedni dla miłości. W country clubie trwają przygotowania do wieczornej ceremonii. Więcławski z Pietrkiem ustawiają stoły, Solejukowa z mężem przywozi pierogi, Kusy dostarcza alkohol. Do bywalców ławeczki dosiada się Kusy. Po rozmowie z mężczyzną, kiedy ten odchodzi, ławeczkowicze dochodzą do wniosku, że abstynencja doprowadza człowieka do ruiny.
W lokalu zbierają się goście zaproszenia na uroczystość pojednania braci Koziołów. Lucy przez długie namawianie braci do zgody straciła głos. Stasiek po ceremonii pojednania ma zamiar odpalić fajerwerki. Kusy po rozmowie z hot dogiem dochodzi do wniosku, że musi oddać swoje życie sądowi Bożemu. Każe zostać psu w domu i zaopiekować się Lucy, a sam wychodzi. Uroczystość pojednania braci rozpoczyna się. Pierwszy głos zabiera tutejszy proboszcz, jako że to on urodził się wcześniej. Po krótkim monologu zaprasza na środek brata i wyciąga do niego rękę w geście pojednania. Wójt zdziwiony sytuacją, że brat chce mu wybaczyć jego winy, zaczyna wyliczać bratu jego grzechy. Pomiędzy braćmi dochodzi do kłótni. W porę do braci podchodzi Więcławski, który przerywa kłótnię. Do akcji wkracza Halina z Michałową, które przekonują braci do pojednania się. Po interwencji kobiet bracia podają sobie ręce w geście pojednania. Kiedy proboszcz wychodząc z klubu spotyka pod drzwiami swojego brata, obaj dochodzą do wniosku, że te pojednanie było tylko pojednaniem pokazowym, a ich relacje zostają po staremu. Kusy z miłości do Lucy jest w stanie nawet się zabić. W tym celu postanawia wejść pod pędzący autobus. Jednak nie wpada pod koła autobusu, tylko pod koła roweru prowadzonego przez Solejuka, który wiezie pierogi do country clubu. Kusy traktuje to jako znak i szczęśliwy wraca do domu. Kiedy Solejuk z opóźnieniem przyjeżdża z dostawą pierogów do klubu, Wioletka mówi, żeby zabrał je ze sobą, bo więcej dzisiaj pierogów w klubie nie zejdzie. Solejuk podirytowany faktem, że musi jeździć w jedną i drugą stronę niechcący wrzuca niedopałek papierosa do skrzyni z fajerwerkami. Kiedy Lucy wraca do dworku, zastaje siedzącego w salonie Kusego. Mężczyzna mówi, że ją kocha i dla niej był w stanie poświęcić swoje życie. Kiedy pyta, czy chciałaby z nim być, kobieta kiwa przecząco głową, co Kusy przyjmuje jako odmowę. Lucy jednak nie może wypowiedzieć ani słowa, ponieważ ma chore gardło. Dopiero po chwili wydobywa z siebie kilka słów, które znaczą, że kocha Kusego i chce z nim być. Podczas gdy para pada sobie w ramiona, w Wilkowyjach wybuchają fajerwerki przed country klubem.